Trzy najlepsze komentarze standardowo na ekranie. Dzień dobry, szczęść Boże. W sensie wracam sobie do tego, bo to było super, jak tak patrzę, mi się nigdy szukać nie chciało. Pamiętajcie, kochać swoje matki, tulić swoje pieski. Ogólnie to powiedziałem, raz w tygodniu film jest, to jest, no nie, jestem super. Trzy idealne anime, aby poderwać ojca chrzestnego twojego starego. Pozdrawiam cię starego. Dzień dobry, kochani.
Zatrzymuję znowu wzrok, bo nie
Na początku wam tutaj powiem, bardzo proszę, że ja jakby no totalnie rozumiem, że kogoś może irytować otoczka, którą stworzyła pewna grupa społeczna wokół tej bajki, ale serio, nie ma co popadać w niepotrzebną awersję, jak to mówią, bardzo proszę. Bo sam po pierwszych trzech odcinkach Given myślałem, że mnie przekręci po prostu, w sensie z nudów. Nawet na jakimś streamku mówiłem, że a, ale nudy w sumie, ale wczoraj obejrzałem sobie całe, porozmawiałem o tej bajce z bardzo wczutą koleżanką, ale to zaraz wam powiem. Ritsuka to młody, tam lekko uroczy, jak na swój wiek, w miarę dojrzały emocjonalnie chłopczyk. Chłopczyk, który totalnie pokochał grę na gitarze, czy tam basie, nie jest to jakby kompletnie istotne. Istotne, moi drodzy, jest to, że no Ritsuka ma trochę problem sam ze sobą. Wiecie, no trochę go tam przeszłość skrzywdziła, ktoś tam coś tam mu kiedyś zrobił i typowi szajba odbiła. Stany lękowe, napadające co wieczór tak naprawdę, trauma, ból głowy, nie lubię życia, wrzucam smutne zdjęcia na Instastory i w ogóle. No i ten Ritsuka tam sobie siedzi, spożywa codziennie napoje wysokoprocentowe, stacza się, zaczyna siedzieć z kibolami na osiedlu, latać z gażem pieprzowym po mieście i w ogóle z tematem też zaczyna latać po mieście. Jest strasznie źle, z nim jest strasznie źle, no gość się po prostu stacza. Ale hola hola amigos, bardzo proszę, z nieba nam tutaj spada aniołek. I, i Ritsuka tak wstaje z rana i sobie myśli, że ej, dzisiaj wyjdę na dach szkoły, o Boże, o kurwa, Sato Mafu, czemu leżysz z gitarą koło siebie? No ogólnie chodzi o to, że Ritsuka spotyka na tym dachu chłopaka, koło którego leży jakiś tam instrument. Nie wiem, tu była gitara, fortepian albo coś takiego i ten chłopak go tak bierze, co leżał na tym dachu, mówi do Ritsuki, tego z depresją: ej mordo, idziemy do świata muzyki i zawalczę, zwalczę twoją depresję, ha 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 ha, już jej nie będzie, bo teraz ja jestem twoim sensem życia. I tak zaczyna się nasza przygoda. Ritsuka z kibola, patusa, artysty undergroundowego, soundcloudowego rapera, będzie dążył ze swoim ziomem do polepszenia stanu swojej psychiki. Ogólnie to wam powiem tak, nie wiem, stary bił matka, matka biła mnie, zajebiście, no nie, tworzymy trójkąt nienawiści. Jakieś traumy takie w ogóle, pewnie dużo osób skrzywdzę tym, jak Given przedstawiłem, nie wiem, mam to w dupie. Ale jeżeli ktoś szuka takiego, wiecie, rozwój postaci fajny, tutaj widzę głębię, a i tutaj jej nie widzę, o, chłopaki się całują, ale jest fajnie, to polecam. Ja bardzo lubię Shonen Ai, a szczególnie takie, które nie są jakieś mega cringe komediami, z tym humorkiem takim, że <laughs> haha, ja cię dotknąłem tam, ty mnie tutaj, jesteś, jesteś, jest śmiesznie, no nie, bo takie podstawowe zachcianki fizjologiczne człowieka. Given zdecydowanie żenującą, tragiczną komedią nie jest, <laughs> ale, ale wymyśliłem, bo co prawda przejawia motyw tragizmu i to jest nawiązanie do tego, że tragiczna komedia, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Bardzo polecam, ja sobie jeszcze raz dzisiaj dwa ostatnie odcinki pewnie obejrzę, tak dla rekompensaty umysłu, duszy i zbawienia duszy. Ha, ha, ha.
Oh, I get out this bitch, stack My money, I'm trying to get rich.
Puk, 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 kto tam? A dzień dobry, dzień dobry, z tej strony młodzi ludzie z perspektywą na pracę w korporacji za dwa tysiące osiemset złotych brutto miesięcznie, a po opłaceniu mieszkania, rachunków i jedzenia to w sumie nic już nie zostaje. Baba ucieka do gościa, który nie ogląda anime i ma swoją firmę. Koledzy w sumie też w uzależnienia popadli, bo nie mają perspektywy na przyszłość. A, ale przecież ja myślałem, że poświęcając się nauce i ucząc się na szóstkę i piątkę tych bezsensownych ciekawostek w szkole będę zarabiał, a tu taki jeden wielki chuj. Ale jedno jest, moi drodzy, pewne, wy jeszcze nie wiecie, ale jakby jak siedzicie całe dnie w domu i wam w sumie nie robicie nic, co może wam przyniesie korzyści w przyszłości, no to spoko, no nie? Ale niektórzy potem <laughs> patrzą w lustro i mówią do siebie: ajajajajaj, no głuptasku malutki, no zmarnowałeś mi dwadzieścia osiem lat życia. I o tym właśnie jest ta bajka, w sensie myślę, że jakby ja ją tak interpretuję i Sora Yori, no coś tam jest w opisie cała nazwa. Tamaki Mari nie ma życia. W sensie ogólnie szybko wam to wytłumaczę. Jak, jak, jak sobie dzieci coś w głowie obiecujecie, na przykład ej, od jutra jestem pracowity, zostaję influencerem i zarabiam pięć razy więcej niż moi rodzice, albo zakładam jakąś firmę, cokolwiek, to może wam to nie wyjść, bo lęk w głowie jest, no nie? W sensie zawsze jest lęk. I, i to właśnie ma Tamaki Mari. To jest baba, to, to jest kobieta, która chciałaby, ale za każdym razem rezygnuje. Codziennie nowa wizja na podbijanie świata, to, tamto. No i codziennie to samo, czyli wiecie, a wstaję rano, nie zrobię tego, bo Aśka sobie pomyśli, że głupia jestem, Martyna to w ogóle, nie wiem, będzie się śmiać. No i, no i Mari tak sobie żyje, przejmuje się tą Aśką, tą Agnieszką i w ogóle konsekwencjami, aż tu nagle Mari ogląda na YouTubie film Lakarnuma, który mówi, że no Mari, musisz, no Mari, słuchaj, spoko ogólnie, wszystko będzie dobrze, poznasz kiedyś kogoś fajnego, Lakarnum, kocham cię. Więc Mari wymarza sobie koleżankę, która by ją wspierała psychicznie, tak wiecie, żeby samej nie przebrnąć przez życie i tak poznaje Shirasę. Generalnie Shirasa by chciała na Antarktydę popłynąć, czy tam Antarktykę, już nie pamiętam. I, i w sensie one jadą na tą Antarktykę razem ze swoimi czterema koleżankami, w sensie ta baba, która chciała jechać na Antarktykę, je wszystkie namawia i tak wiecie, bla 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 bla. Słuchajcie, ja jestem kompletnym fanem tej bajki, mimo tego, że może tego tak nie przedstawiłem. Ziomek mi ją kiedyś polecił, no nie? Więc obejrzałem i co mogę powiedzieć? Bardzo proszę, prócz takiego zwykłego gadania, że a postacie super przyjemne, w ogóle kogo to obchodzi, wszystko da się zrealizować, no to, no to akurat prawda nie jest, są rzeczy nie do zdobycia, ale, ale sam nacisk na to, że ej, serio, wystarczy ruszyć tyłek i nawet jeżeli nie cel, to można zbudować fundament i tam z niego coś czerpać, w tej bajce mnie mega urzekło. Śliczna animacja, do tego błysk dla oka powoduje, bardzo, bardzo duży, jest super i tak dalej. Szczególnie tę ryżową opowieść poleciłbym gościom i kobietom, też w sumie, którzy są w momencie życia swojego takiego depresyjnego trochę, naprawdę mega sobie coś takiego obejrzeć. Ja oceniłem tę bajeczkę również na dwie główki Saitamy, strasznie mi się podobała i, i z chęcią bym jeszcze raz obejrzał.
My friend, I'm all alone, I'm always on The fence, I
Moi drodzy, świat fantasy, demony, złowieszcze potwory i w ogóle bijemy się isekai, mamy to kochani. Tylko generalnie tutaj chodzi o to, że przenosimy się do pomieszczenia, w którym żyje sobie Haruhiro. To, to jest generalnie chłopczyk, który tak nagle traci wspomnienia, całkowicie wszystkie wspomnienia. W sensie, rozumiecie, kompletna amnezja, kompletna chillera i nic nie pamiętamy ani trochę. No i Haruhiro budzi się w tej jaskini i sobie tak myśli: ej, jakby czemu ja tu jestem, o co chodzi, co ja tu w ogóle robię? I tak, wiecie, kątem ucha, kątem oka usłyszy, słyszy jakieś dziwne dźwięki, jakieś po prostu dziwne dźwięki słyszy, ale jakoś tam wiecie, instynkt przetrwania, ludzie, żyjemy sobie bardzo dobrze, on się tam formuje z innymi ludźmi i sobie z tej jaskini czy z tego pomieszczenia wychodzą. I co gość widzi? No gość wstaje, patrzy i po prostu nie dowierza, nie dowierza swoim oczom, bo nagle ze swojego ciepłego domku, pomieszczenia znajduje się w świecie fantasy. I wiecie, no to brzmi jak typowy isekai, w sumie to jest jakby isekai, ale sęk w tym, że Haruhiro musi przetrwać. I żeby przetrwać, no to wiecie, no co można zrobić, żeby przetrwać, tak na czystą logikę? No najłatwiej się po prostu połączyć w pary, tutaj bardzo proszę, ja do ciebie idę koleżanko, ty do mnie, chłopczyki też tutaj i, i walczymy z potworami. Tu nie ma jakiejś większej logiki, po prostu ludzie formują się w jakąś drużynę i żeby przetrwać w rzeczywistości, w której się znaleźli, to, to muszą walczyć z potworami, zdobywać nowe poziomy. Ogólnie totalna akcja, totalne fantasy. Ja do tego anime się strasznie długo zbierałem, bo ja tak średnio podchodzę do fantasy, mam z nimi tak, że albo mi się nie spodobają, albo mi się mega spodobają. Yy, Hai to Gensou no grimgar, czy jak to się czyta, jestem? Ja, ja jestem specjalnej troski, przepraszam. Mega mnie urzekło, mega mnie urzekło, w szczególności patrząc na to, że to nie jest do końca dark fantasy, ale ta przygodówka połączona z motywem dramatu bardzo, bardzo, bardzo weszła w moje serduszko. Jeżeli ktoś szuka takiej fajnej, szybciutkiej bajeczki, żeby sobie na dzisiaj wieczór odpalić, to jak najbardziej polecam. Tylko mówię, no też nie oczekujcie zbyt wiele, to nie jest jakieś mega ambitne dzieło.